Dzisiaj przez Mielec przeszła ogromna burza i od jakichś 10 godzin nie mamy prądu. Najbardziej to się boję o moje wszystkie zapasy w zamrażarce. Delikatnie ją uchyliłam i widzę, że to wszystko jeszcze trzyma, jakby jest zamrożone i jest tam zimno. Ale myślę, że jak teraz w ciągu dnia będzie 30 stopni i prąd nie wróci, to może to nie wytrzymać. No i kawy nie można sobie zrobić. Ekspres nie działa, czajnik nie działa, kuchenka nie działa, <laughs> nic nie działa. No ale generalnie nie jest to koniec świata, nie? A dzisiaj mam luz, podchodzę do tej sytuacji, no kurczę, normalna sprawa, no nie ma prądu i tyle. Tylko szkoda mi tego jedzenia, które od paru miesięcy kroiłam, przechowywałam, chowałam do zamrażarki, no ale zobaczymy. Tak funkcjonujemy. Niestety wszystkie moje zapasy idą do kosza. Wszystko z lodówki.
To już jest jakieś... No będzie 24 godziny, odkąd nie mamy prądu. Jeszcze nie było nas akurat cały dzień tutaj na miejscu, więc wszystkie moje zapasy idą do wyrzucenia. Myśleliśmy, że może jeszcze ta zamrażarka trochę trzyma, bo tak czytaliśmy, że do 24 godzin zamrażarki generalnie trzymają zimno, ale no nie, więc co uda nam się teraz zjeść na bieżąco, to zjemy, a resztę niestety musi iść do kosza. Pozdro. W ogóle odkąd się wprowadziliśmy, to już tydzień nie mieliśmy ciepłej wody, bo była awaria pieca, a teraz nie mamy no już dobę prądu i nie wiadomo, ile to potrwa. A bez prądu jakby w naszym domu nie da się zrobić nic. Pozdro.
Ją to, mam uwagę, o tym pamiętać, ale i potem dopiero leci
Dzisiaj zakupowy haul z Ikei. Bardzo mały, bo w sumie chciałam zamówić butelki takie na wodę, ale pokażę Wam.
Właśnie publikuję trzeciego vloga na kanale. Wchodzi za jakieś 15 minut i powiem Wam, że jest to trochę niesamowite wszystko i taki pozytywny Wasz odbiór i też właśnie Wam dostaję dużo komentarzy, nawet prywatnie, takich pozytywnych. Bardzo mnie to cieszy, a też chciałabym Wam powiedzieć, że mnie też bardzo to jara, to montowanie i to, że z odcinka na odcinek widzę, czego robię za dużo, czego za mało, co jak lepiej składać, kiedy tą muzykę, kiedy nie, kiedy ciszej, kiedy głośniej. Jest to bardzo fajne. I cieszę się, że znalazłam takie swoje ujście dla jakichś tam, no nie wiem, można też powiedzieć, że to jest takie artystyczne, to może duże słowo, ale o, dla mojej kreatywności. Bo to jednak i trzeba kadr ustawić i się zastanowić, co powiedzieć. I chociaż muszę Wam powiedzieć, że przychodzi mi tak jakoś tak naturalnie, że wiem, co chcę nagrywać, że na przykład robię coś i mam takie, a o, to nagram, ale mam też rzeczy, które nie nagrywam. I jakoś tak w miarę naturalnie mi to przychodzi, ale to tworzenie już samo, sklejanie tego filmu, no to jest dla mnie ta część taka dosyć kreatywna. Nawet wymyślenie tych napisów, potem tworzenie też efektów dźwiękowych, czy tam dogrywanie swojego głosu. No fajnie, cieszę się. I no cóż, mam nadzieję, że to będzie trwało. Dzięki.
W ogóle to chciałam Wam pokazać naszą nowość. Bardzo. Także będzie się działo. Tu mamy miejsce na donicę. Tu może być jakiś kwiatek wysypany kamieniami. Aha, no i zobaczcie, mamy od jakichś 3 tygodni spadający karnisz i już wymieniliśmy karnisz na inny, bo jeden nam wyrwał wkręty po prostu. A drugi ma takie zaczepy, które też nie trzymają i jak próbowałam przesunąć firankę, to cały karnisz spadł. No ale jakby screw it. Biorę się za ogarnianie RTV-ki. W ogóle mam taką lampę. No i razem z RTV-ką przyszła szafka do wiatrołapu. Jeszcze nie ma uchwytów, co prawda, ale już sobie tam wszystko popakuję. Patrzcie.
Na przykład kartki. To mam taki pomysł.
No, przed Wami nasza RTV-ka. Mega się jaram, mega mi się podoba. Myślę, że jeszcze w międzyczasie będzie przychodzić jakieś swoje takie no przemiany, że będziemy przekładać te kwiatki, te rzeczy, zobaczymy, co nam się najbardziej sprawdza. W ogóle teraz się czuję trochę jak taka pogodynka, tu mam mapę. Uwaga, uwaga, na Podkarpaciu burza w nocy. Rano nie będzie prądu przez 2 dni, proszę Państwa.
Hejka. Jest wtorek, 19:30 i właśnie się zbieramy na film do kina, w sumie do kina studyjnego, które kiedyś było głównym kinem tutaj w Mielcu, ale no powstało multikino, więc to kino stare, nasze duże, zostało kinem studyjnym. Przez co też odbywają się tutaj wtorki z dobrym kinem i są tutaj grane filmy przeróżnej maści. Naprawdę, i te najnowsze, i te bardzo stare, i jakieś hity, i filmy oscarowe. I tak naprawdę co wtorek można obejrzeć całkiem co innego i bilety są też w bardzo dobrej cenie, bo tam chyba 13 zł. Także właśnie się zbieramy. Dzisiaj jest jakiś Dalaj Lama, czy coś takiego. Ale w każdym razie zaczęłam to nagrywać, bo właśnie tak mi wpadło na myśl, że ja zawsze, jak na tygodniu gdzieś wychodzę i na drugi dzień muszę rano wstać, czy zawsze, no oczywiście jak mam na to czas, to kąpię się przed wyjściem, ogarniam się. Jeżeli nie mam potrzeby, to idę w ogóle bez makijażu, już mam na sobie krem. No tak, żeby jak wracam późno, już mnie nie męczyło to, że gdzieś wyszłam, że jestem późno, że kolejnego dnia rano wstanę i będę niewyspana i zmęczona, bo jeszcze miałam milion rzeczy do ogarniania po powrocie, tylko tak ogarniam się przed wyjściem. Najczęściej ubieram dresy i bluzę. Oczywiście, no jeżeli to jest takie miejsce, że okej, jest tak iść. No i wracam, potem jestem już praktycznie gotowa do spania, tylko myję ząbki i się kładę. Taki tip ode mnie. Także właśnie się ogarniam. A jak do kina, no to wiadomo, dresiki i bluza. Zresztą pokażę Wam na końcu. Aha, właśnie, jak już tu jesteśmy w łazience, to chciałam Wam powiedzieć, że ten krem taki pomarańczowy, co Wam pokazywałam chyba w pierwszym vlogu, który był o zapachu mango, no to totalnie mi się nie sprawdził. Ten zapach jednak za bardzo mnie przytłoczył, więc no zobaczę, albo pójdzie gdzieś dalej, no zobaczymy. Ale mam pierwsze denko swoje na tym kanale i to jest Cicaplast z La Roche-Posay i muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę świetny krem. Jeżeli inaczej, ja mam skórę mieszaną w stronę suchej i stosuję go często na noc, jako taką maskę, jako regenerację, bo on jest taki dość ciężki. On raczej w ciągu dnia mi on by się ważył raczej, ale na noc jest fantastyczny i faktycznie jak jesteście po imprezie i ta skóra jest taka, albo po jakimś takim wyjeździe długim, gdzie no wiadomo ten skincare jest inny, to jako taka maska to jest naprawdę świetny produkt i właśnie mi się kończy. Także Trzeba iść do sklepu. Do apteki. W sumie w aptece chyba go tylko kupicie. Tak mi się wydaje, że jego nie ma w żadnych drogeriach i że on jest tylko w aptece. Ale mogę się mylić. Dobra, nastąpiła zmiana stylówki ze względu na to, że na polu jest 23 stopnie i utopiłabym się w dresach po prostu, więc założyłam koszulę, leginsy i zobaczcie. Nie widać mnie, przytrzymać kamerę?
Czasem się nie da więcej nic.
Zrobić.